Cześć, z tej strony Dawid Zieliński. Dzisiaj porozmawiamy, tak jak widzisz w tytule tego filmiku, o trzech skutecznych, takich przykładowych lejkach sprzedaży. Jak pewnie oglądałeś wcześniejsze wideo, to mówiłem o tym, że samym takim bakcylem, jeżeli chodzi o lejki sprzedaży, to zaraziłem się głównie od Russella Brunsona i też tak naprawdę wpadłem w kilka jego takich lejków i kupiłem parę książek, zacząłem sobie o tym czytać i później dzielić się tą informacją ze znajomymi i stosować gdzieś w samym e-commerce, który też prowadzę. I okazało się, że faktycznie te informacje, które są w tej książce, są w tych książkach, to tak naprawdę działają. Dlatego dzisiaj chcę się z Tobą podzielić trzema lejkami, które sam Russell Brunson jak pisał, że w 95% one generują u niego cały taki dochód, który ma w firmie. A tak naprawdę jest to kilkanaście, kilkaset milionów na dzień dzisiejszy rocznie, tak? I też do każdego lejka, jak będę pokazywał taki przykład, dam też swoje uwagi, które po prostu gdzieś moi znajomi zastosowali, może nie konkretnie taki sam idealny lejek, jak Wam pokażę, ale gdzieś tam w jakiś sposób odwzorowali go. I po prostu dam komentarze i powiem Wam, co działa i co nie działa w takich lejkach, jeżeli chodzi w Polsce tutaj u nas, bo wiadomo, że ta polska grupa odbiorców, jeżeli chodzi o konsumentów, o klientów, no troszeczkę się może różnić, jeżeli chodzi o tych, którzy są w Stanach Zjednoczonych. No to zaczynamy. Tutaj, jak widzisz, pokażę Ci taką koncepcję, którą sam Russell Brunson mówi w swojej pierwszej książce i to się nazywa Value Ladder. I na czym to polega? Value Ladder polega na tym, że mamy jakby takie fazy zaznajomienia się z klientem. Czyli na samym początku, jeżeli mamy taki lejek, który on się nazywa Tripwire, ten taki etap nazywa się Tripwire, to jest jeszcze element, gdzie tak naprawdę osoba nas nie zna, ona jeszcze nie wie, co robimy, do końca nam nie ufa. I to jest tak naprawdę taki pierwszy lejek sprzedaży, ten najprostszy, o którym mówię już na samym początku, praktycznie w każdym wideo, że chodzi o to, żeby ta osoba Ciebie polubiła, poznała, żeby wymienić się tutaj kontaktem, no i też, żeby w jakiś sposób, powiedzmy to w cudzysłowie, otworzyć portfel takiej osoby. Czyli tutaj pokazujemy jakiś taki produkt tani, jest to przeważnie free plus shipping, czyli sam produkt jest za darmo i jedyne, co klient musi zapłacić tutaj, to jest dostawa. I chodzi o to, że im wyżej pójdziemy w tej takiej drabinie, jeżeli chodzi o nasze produkty, o nasze usługi, to tym produkt jest droższy i tym bardziej też Ta wartość taka, to zaufanie, które jest do ciebie, też się zwiększa. Bo zobacz, jeżeli chodzi o ten Tripwire, to jest produkt, który jest tak naprawdę tani, on nie kosztuje za wiele, chodzi po prostu o to, żeby ta osoba go kupiła i żeby weszła w twój lejek sprzedaży. I jeżeli chodzi o ten drugi etap, który mamy, to jest drugi lejek, też zobaczysz przykład tego lejka, już to jest webinar. Czyli na webinarze sprzedajemy już rzeczy troszeczkę droższe, załóżmy od 300 zł do 3000 zł. Też możesz śmiało sprzedawać droższe produkty, no ale to może nie kończy się tylko samym webinarem, tylko też powiem, jak skutecznie sprzedawać produkty na webinarze, które wynoszą więcej niż 3000 zł. Ale jak widzisz, tutaj są takie dwie buźki, dałem jako taką wizualizację, że tak naprawdę to może być osoba, która jest z zimnego rynku, która ciebie nie zna tak naprawdę. Dlaczego? No bo jeżeli ktoś spędzi z tobą 90 minut na takim webinarze, dajesz mu wartość, no to taka osoba ci ufa. Także jeżeli ktoś zostaje faktycznie przez cały webinar i będziesz miał wartościowy produkt, który tej osobie pomoże rozwinąć biznes, czy po prostu pomoże w życiu codziennym, w zależności jakie usługi sprzedajesz, czym się zajmujesz, no to tak naprawdę za 300 do 1000 zł może śmiało od ciebie kupić. I też pokazałem tutaj taką minkę uśmiechniętą. Minka uśmiechnięta oznacza, że ta osoba ona wcześniej kupiła coś z tego etapu Tripwire czy Tripwire, czyli chodzi o to, że ona już była w tym pierwszym lejku, takim kupiła coś taniego i za pomocą sekwencji mailowej po prostu zaprosiłeś się na webinar i sprzedajesz coś droższego. Kolejny etap, już taki trzeci, też pokażę Wam przykład tego trzeciego lejka, to są już takie droższe produkty, high ticket, czyli to są produkty już od 3000 do 100 tysięcy i może i więcej. I jak widzisz, tutaj ta osoba ma taką uśmiechniętą buźkę z serduszkami, czyli ta osoba już sobie ufa, ona chce każdy twój produkt kupić, bo wie, że po prostu pomożesz jej, bo jeżeli ty jej pomogłeś w tym pierwszym etapie i ona ma wyniki, zaprosiłeś ją na webinar, skupiła jakiś produkt i znowu ma wyniki, no to prawdopodobnie się skusi na taki już droższy produkt, ponieważ wie, że cokolwiek nie kupi, zawsze wyjdzie na tym do przodu i po prostu zyska, tak? Że naprawdę dajesz wartościowe kursy czy szkolenia. Także tutaj są osoby już, które ciebie znają i które tobie ufają. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o high ticket, to On też działa na zasadzie takiej sekwencji mailowej, czyli jeżeli ktoś na webinarze od Ciebie kupił, to po wartościach na przykład wysyłasz kolejne 10 maili z wartością, z jakimiś wartościami i pomagasz takiej osobie i wtedy przenosisz ją już do tego lejka sprzedaży high ticket. Bo tutaj tak naprawdę ta osoba musi tobie ufać, bo jeżeli coś sprzedajesz za 20 tysięcy, no to raczej osoba z ulicy za 20 tysięcy do ciebie po prostu nie wejdzie i nie kupi. Chyba że ma naprawdę bardzo wielką potrzebę i coś jej wisi na głowie, ma jakieś mocne ciśnienie, że musi tu i teraz z swoich usług skorzystać. Tak? No dobra, no to mamy tutaj to value ladder, mniej więcej wytłumaczyłem, o co chodzi. Jeżeli chcesz więcej na ten temat się dowiedzieć, to ja Was zachęcam, żeby po prostu zakupić tą książkę Dotcom Secret. Ma naprawdę bardzo dużo takich szczegółowych informacji, jak budować taki value ladder i też jakie lejki do tego stosować. Pokażę Wam teraz graficznie, jaki lejek do jakiego etapu powinno się stosować. I mamy tak. Pierwszy etap to jest właśnie to, co Wam pokazywałem, czyli Tripwire. I tutaj mamy ten lejek taki całościowo, jak on wygląda. To jest dokładne odwzorowanie to, co Russell Brunson stosuje przy swoim produkcie. On akurat sprzedaje książki, czyli jeżeli ktoś może książkę sobie zamówić taką fizyczną za darmo i dostawa tej książki po prostu wynosi 7 czy 8 dolarów, już teraz nie pamiętam dokładnie, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Do Polski to wynosi 20 dolarów, czyli około 100 złotych. I cały jego lejek polega na tym, że jeżeli taka osoba, ona kupi tą książkę, to już w pewien sposób staje się twoim klientem. No bo podała kartę kredytową, podała imię i nazwisko, podała numer telefonu, podała kod pocztowy, gdzie mieszka i tak dalej. Czyli ta osoba, ona już nie jest taką osobą z ulicy, która ciebie nie zna, która tobie nie ufa, tylko w jakiś sposób już musiała tobie zaufać, bo jednak tą kartę kredytową czy kartę normalną taką podała i dokonała zakupu. Kolejnym etapem jest coś takiego jak order bump, czyli to jest, jeżeli ty podasz już te dane karty, którą wpisujesz sobie, żeby dokonać zakupu, to poniżej jest takie jeszcze małe okienko, że możesz na przykład wziąć jakąś ofertę jeszcze dodatkowo w takiej promocji i za pomocą takiego przycisku, że one click button, klikniesz i ona się doda do oferty. I pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce właśnie, jeżeli chodzi o samego Russell Brunsona.
To jest książka, którą też kupiłem, jeżeli chodzi o Expert Secrets. Mamy taką stronę typowo sprzedażową. Też polecam, żeby sobie prześledzić, zobaczyć, jakie nagłówki są, jakie treści, jakie bonusy stosuje, jakie są testimoniale, czy tutaj jest wideo, czy jest tekst i w jaki sposób jest informacja, że na przykład ograniczenie jakiegoś czasu, ilości. Także prześledźcie sobie tą stronę, bo po prostu ta strona bardzo dobrze konwertuje. I zobacz, tutaj mamy coś takiego, że jeżeli kliknę ten przycisk, to mam darmową kopię tej książki, tylko muszę zapłacić 9,95 dolarów albo 19,95, jeżeli jestem poza Stanami Zjednoczonymi. Jeżeli kliknę coś takiego, to wyskoczy mi taki pop-up. To jest pop-up na zasadzie dwóch kroków, czyli na początku podaję informację, to jest w ogóle bardzo sprytnie zrobione. No zobacz, podam informację i później przechodzę do płatności. A jeżeli na etapie płatności coś się stanie, akurat nie zdążę, nie zrobię tego zakupu, no to już taka osoba, która ma tą stronę lądowania i ma ten pop-up, ona już posiada na przykład twój adres e-mail. Czyli dzięki temu już możesz wysyłać taką sekwencję mailową, żeby wrócić i kupić tą książkę. No ale załóżmy, że ja tutaj podałem te dane, jeżeli chodzi o zamieszkania, imię, nazwisko, adres e-mail, telefon i tak dalej i przechodzę do kroku drugiego. Czyli tutaj mamy na tym etapie, już Wam pokażę, jesteśmy tu, czyli free plus shipping, czyli to jest ta pierwsza strona, ten pierwszy etap. No ale później sobie przechodzimy do tego kroku z płatnościami i jak widzicie, mamy już tutaj właśnie ten order bump, czyli jeżeli kliknę na to, że chcę to audio plus 4 for more exclusive products, to klikam po prostu dodaj i za pomocą jednego przycisku zwiększyło mi się zamówienie. I teraz ty możesz na takim etapie powiedzieć: super, ale ja czegoś takiego nie mogę zrobić, ja nie mam produktu, ja nie mam to, ja nie mam tamto. Zawsze możemy znaleźć jakieś tam ileś wymówek, że u nas to się nie da. A ja was zachęcam do tego, ok, jeżeli się nie da, to pomyśl, w jaki sposób ty możesz to wykorzystać w swoim biznesie. Jeżeli nie dokładnie w ten, to czy możesz to jakoś troszeczkę zmienić, przekształcić, ale po prostu traktujcie to jako inspirację, a nie, że to musi być 1 do 1. Ok? Chociaż to są lejki sprawdzone i no, ta osoba zarobiła po prostu na nich olbrzymie pieniądze. Dlatego warto może się po prostu zbliżyć nawet do tego schematu.
Dobra. Mamy tutaj, jeżeli chodzi o order bump, i teraz nie będziemy przechodzić tego każdego kroku, bo ten filmik przy tych trzech przykładach lejków, które chcę Wam pokazać, by zajął z godzinę. Ale załóżmy teraz, że ja kupiłem taki free plus shipping produkt, czyli tą książkę, i wtedy on mnie przeniesie do OTO 1, czyli one time offer, czyli kolejny jakiś produktu. Tutaj w tym przypadku akurat to będzie oferta, że mogę coś kupić za na przykład 97 dolarów. Jeżeli zrezygnuję, powiem nie, dziękuję, nie chcę tego produktu, no to wtedy mnie przeniesie do strony tak zwanej downsell, czyli na przykład w tym przypadku, jak dobrze pamiętam, to było, że mogę kupić ten produkt na 3 raty. Czyli mam tą samą cenę, troszeczkę wyższą, no bo jeżeli to będzie ratalnie, to troszeczkę więcej to będzie kosztowało, ale jeżeli na przykład dzisiaj nie mam tych środków finansowych, żeby kupić tą ofertę za jednym razem, to mogę sobie rozbić ją na takie 3 miesiące. Jeżeli chodzi o OTO 2, to OTO 2 widzą tylko osoby, które zakupiły ten produkt OTO 1. Jeżeli OTO 1 nie zakupiłeś, to po prostu OTO 2 nie zobaczysz. I wszystko się kończy, ten cały lejek już taką stroną dziękuję. I na tej stronie dziękuję jest po prostu podziękowanie za to, że dokonałem zakupu, plus też jeszcze link do jego aplikacji, która pozwala takie lejki sprzedaży już budować takie fizycznie. Ja tutaj od razu powiem takich kilka rzeczy. Jeżeli na przykład jesteś zainteresowany taką książką, to też tam poniżej będzie link, tak? Jest to, od razu zaznaczam, link afiliacyjny, czyli jeżeli dokonasz zakupu, to po prostu jakieś tam drobne, drobne pieniądze też ja z tego będę miał, które pewnie posłużą po prostu na rozwój tego kanału. Ale chodzi też o to, żebyś zwrócił uwagę, że jak zamawiasz taką książkę, to akurat minusem jest tutaj, że trzeba troszeczkę na nią długo czekać, bo idzie do Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy to jest sytuacja związana z pandemią, no ale ja na przykład na taką książkę czekałem około 2 miesięcy, tak? I też jeżeli chodzi o kolejną rzecz, gdzieś w trakcie będzie właśnie sprzedaż, jeżeli chodzi o jego aplikację. Ja tą aplikację nie polecam osobiście z kilku powodów, może kiedyś jakiś oddzielny filmik wideo w tym temacie zrobię. Także jeżeli tą aplikację wykupujesz, to jest na Twoją odpowiedzialność po prostu. Ok? I teraz to jest pierwszy, czyli jesteśmy na tym etapie, jeżeli chodzi o Tripwire, czyli sprzedajemy coś takiego taniego, free plus shipping. Ok? I teraz przejdźmy do tego drugiego, jeżeli chodzi o webinar, o lejek webinarowy.
Lejek webinarowy zaczyna się od tego, że możesz po prostu zrobić to organicznie, ale częściej taki lejek, on się działa na zasadzie takiej albo współpracy z kimś, czyli z jakimiś influencerami i tak dalej, albo po prostu uruchamiasz płatny ruch, czyli na przykład na Facebooku tutaj akurat bardzo dobrze się sprawdza i przekierowujesz na taką stronę zapisową na webinar. Oczywiście w międzyczasie organicznie też treści mogą działać, na przykład jakieś wpisy, które stworzyłeś i będą powolutku sobie gdzieś tam na ten webinar też ludzie się zapisywali. I są takie osoby, które są właśnie na tym opt-in i wtedy się zapisały i przechodzą na stronę dziękuję, czyli takie potwierdzenie, że tak, zapisałeś się na webinar i że ten webinar jest tego i tego dnia i też link z samym webinarem, takim tym do logowania, został wysłany na maila i proszę o sprawdzenie wiadomości spam. I jak ktoś taką confirmation dostanie, czyli to potwierdzenie, to później przychodzi już w dniu webinaru, na ten webinar przychodzi. Jeżeli chodzi o same takie, powiedzmy, ile osób, które się zapisze, przyjdzie na webinar, to możesz się spodziewać od 20 do czasami nawet do 40%, 50%, no ale bym celował bardziej, że to około 30% to już jest ok. I na tym webinarze, jeżeli to jest produkt od 300 do 3000 zł, to spokojnie może się taki webinar zakończyć sprzedażą. Ja sam osobiście lubię sobie chodzić na takie webinary, sprawdzać, jak takie osoby prowadzą prezentacje i śmiało mogę powiedzieć, że widziałem nawet, jak webinary są sprzedawane za 7000 i więcej, także spokojnie tutaj można sprzedawać droższe produkty niż to 3000, ale ten około 1000, 2000 od 300 zwyż to jest taka cena, gdzie nie musi się później kończyć na przykład kontaktem telefonicznym, ponieważ już te droższe produkty, które były właśnie 3000, 7000, jakieś szkolenie, które widziałem, jak ktoś prowadził webinar, żeby się zapisać na szkolenie za 7000, to się kończyło najpierw rozmową telefoniczną. I po takiej rozmowie telefonicznej ta osoba decydowała się, czy na takie szkolenie chce pójść, czy nie. No ale zobacz, jak powiedziałem, że 20-30% może osób przyjdzie, no to tak naprawdę jest 70% ruchu, który nie widziało Twojego webinaru. Dlatego na tym webinarze proponuję, żeby zrobić sekwencję mailową o taką, że jest dostępny webinar przez najbliższe 3 dni. Czyli wysyłasz pierwszego maila i ten mail odsyła do Takie do nagrania webinaru. Wysyłasz kolejnego dnia drugiego maila i wysyłasz, znowu odsyła do strony z webinarem. Trzeciego maila z informacją, że to już ostatni dzień i ten webinar nie będzie dostępny i to też oczywiście musi być prawda, bo po tych 3 dniach powinieneś ten webinar po prostu zamknąć i on nie powinien być dostępny już dla nikogo innego. I wtedy też wysyłasz do tej strony z webinarem. Też widzisz, że jest taka sekwencja, jak ktoś się zapisze, ona idzie tak naprawdę równolegle, niezależnie od tego, czy ktoś przyjdzie na webinar, czy ktoś nie przyjdzie na webinar. To jest bardziej taka sekwencja mailowa, załóżmy 3-4 maili. I tutaj zasada jest taka jedna, że w tych mailach przekazujesz wartość, żeby ta osoba ciebie bardziej polubiła, żeby wiedziała, że to, co dajesz, może jej pomóc. I te maile, czy one będą w trakcie webinaru, czy jak zrobiłeś, czy w tej trakcie, jak będziesz wysyłał te maile z taką powtórką webinaru i tak dalej, to jest bez znaczenia. Po prostu przekazuj w tych 3-4 mailach wartość. Tak? Czyli, no zobacz, to co zrobiliśmy teraz, to mamy drugi etap. Czyli pokazałem Wam, jak i lejek, pierwszy przykład to jest ten tripwire, drugi etap to jest webinar i trzeci jest high ticket. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o high ticket na dzień dzisiejszy, nie mam takiego doświadczenia, żeby się dzielić. Te pierwsze mam gdzieś doświadczenie, widzę, jak moi znajomi, z którymi się dzielę informacją, jak taki lejek by mogli stworzyć, co sobie powinni zmienić. Po prostu pomagam im, bo lubię się dzielić tą wiedzą, którą się uczę, którą gdzieś tam czytam, a przy okazji mogę sprawdzić, czy ona ma tak naprawdę zastosowanie. I jeżeli chodzi o sam high ticket, to jeszcze na dzień dzisiejszy tej wiedzy nie mam, ale pokażę Wam po prostu, jak to wygląda u Russella Brunsona, po to, żeby może się zainspirować, albo też może macie jakieś droższe produkty za 20-30 tysięcy i po prostu możecie to zastosować u siebie i też wtedy pochwalicie się swoimi wynikami i powiecie, jak to działa. Bo też po to też tworzę te filmiki, żeby Was zainspirować, żeby próbować, żeby testować. A jeżeli macie jakieś fajne wyniki, to możecie się pochwalić też. No to przechodzimy do tego trzeciego lejka. Trzeci lejek mamy na zasadzie, że mamy taką stronę lądowania, która pokazuje na przykład testimonial. Głównie chodzi o to, żeby to był testimonial takiej trzeciej osoby, żeby to nie był testimonial, że chcesz sprzedać produkt za 40, 50 tysięcy, 30 i mówisz, jaki to nie jestem fajny, co ja nie robię, co mogę dla ciebie zrobić. Niech to będzie strona, gdzie ktoś mówi, co ty zrobiłeś, jak pomogłeś, w jakim etapie ta osoba ciebie spotkała, co się zadziało, jak już ciebie spotkała, jak działaliście, jak jej życie się zmieniło dzięki temu twojemu produktowi czy twojej usłudze.
I taka osoba, jeżeli zdecyduje się, że tak, ona chce z tobą współpracować, to wtedy wypełnia aplikację. I teraz tak, tutaj jest troszeczkę inna sytuacja, bo w pewien sposób to ty weryfikujesz, czy ty chcesz współpracować z tą osobą. Nie, że ona mówi, że ona chce z tobą współpracować, ale to ty weryfikujesz, bo pamiętaj, że jeżeli to jest za 30-50 tysięcy, prawdopodobnie to będzie jakaś usługa już. Czyli tutaj to po pierwsze to będzie twój czas i prawdopodobnie będzie twój to taki VIP, tak, czyli twój klient. I chcesz być pewny, że ta osoba jest po prostu, gracie na tych samych zasadach, tak, że się rozumiecie, że się komunikujecie dobrze. Dlatego tutaj ta osoba wypełnia aplikację i po wypełnieniu takiej aplikacji przechodzi na stronę, gdzie ma takie zadanie domowe, żeby coś zrobić, żeby coś wypełnić, żeby przekazać jeszcze dodatkowe informacje i też w pewien sposób ty mówisz, czego ta osoba może się spodziewać. I jeżeli ta osoba już to wypełni, to dodatkowe informacje, to wtedy spotykacie się przy rozmowie telefonicznej. I właśnie rozmowa telefoniczna to nie jest tylko, że tutaj sprzedajesz, tylko faktycznie zweryfikuj, czy ty chcesz z tą osobą współpracować. Bo podejrzewam, że to po prostu nie będzie usługa na jeden raz, tylko to będzie usługa, która będzie się toczyła przez kilka miesięcy. No a wiadomo, że jak trafi się jakiś klient, z którym byś nie chciał współpracować, to tak naprawdę to będzie męczarnia i te pieniądze mogą być po prostu tego niewarte. Czyli to, co zrobiliśmy, to pokazałem Wam teraz trzy przykłady takich lejków sprzedażowych, które najlepiej działają. Jeżeli chodzi o takie doświadczenie, gdzie ja widzę na liczbach gdzieś u swoich znajomych, z którymi dzielę się tą informacją, tak jak teraz z Wami, to u nich Tripwire i webinar bardzo fajnie działają. Także zachęcam do tego, żeby stworzyć w zależności od tego, na jakim etapie jesteś, jakie produkty masz już stworzone, to zachęcam albo do stworzenia tego pierwszego, albo tego drugiego. Webinarowy lejek bardzo fajnie działa na dzień dzisiejszy i jeśli tak naprawdę masz produkt, który nie jesteś pewny, czy stosować go do tego kontaktu, który już Ciebie zna, czy może masz kontakt, który jest trochę bardziej zimny, on nie zna Ciebie, nie wie, jakie masz produkty, jeszcze Ci nie ufa, to webinar też jak najbardziej jest takim dobrym po prostu lejkiem sprzedażowym na start. Także jeżeli masz produkt powyżej 300 zł, to zdecydowanie polecam Ci, żebyś ten lejek webinarowy po prostu sobie sprawdził i go wprowadził. Jeżeli masz produkt, który tak naprawdę kosztuje parę złotych, to zdecydowanie bym tutaj wypróbował ten lejek sprzedażowy, czyli bym zrobił free plus shipping, czyli darmową po prostu darmowy produkt plus tą dostawę.
No a jeżeli masz już poukładane sobie te lejki i stwierdzasz, że ty masz produkt taki droższy, może masz już bardzo dużą listę mailową i tak naprawdę chcesz, masz z nim już jakieś takie zaufanie, oni ci ufają, otwierają twojego maila, czytają twoje treści, wiedzą, że twoje treści pomagają, że są wartościowe, to warto zastanowić się nad tym trzecim lejkiem sprzedaży już z droższymi usługami. Także mam nadzieję, że to wideo było dla Was inspirujące. Zdecydujecie, dobra, ja zaczynam od tego lejka i się na nim skupicie, wypróbujecie, sprawdzicie u siebie w biznesie. Także jeżeli podobało Wam się to wideo, dajcie lajka, subskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzu i w miarę możliwości jak najszybciej na nie odpowiem i Wam pomogę. Także do zobaczenia, cześć.